Siemano, z tej strony Pirobarty. Dziś otworzymy paczkę z PIROHITA. A więc zapraszam was do oglądania. Pierwszy produkt jest to fontanna Fuji dwadzieścia pięć gram. Druga jest to fontanna No Limit. Kod produktu macie tutaj P X F dwieście dwanaście. Później jest to ląd. Stroboskopy dziewięćdziesiąt sekund oraz rakiety. Rakiety Spac. Spac czy Space? siedem sztuk. Gram dwieście pięćdziesiąt cztery gram, przecinek trzy. Na siedem rakiet. To już wszystko. Jeśli Ci się filmik spodobał, to zostaw łapę w górę oraz suba i nie zapomnij o komentarzu. Wszystko się tak prezentuje. Zaraz wam pokażę. O tak. To do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.